Spójrzcie, tak taki talerz można sobie przygotować. Dwa łódka, śliwka, jabłko, cebula i ogórki. I trochę kaszy. Zacznijmy od kaszy i od y, tych śliwek, od tego sosu, który tutaj polałem. Więc na początek, żeby przygotować to danie, bardzo proste zresztą i szybkie, potrzebujemy udka lub też ćwiartki, zwał jak chciał, yy, z kurczaka. One są brzydkie, tutaj jeszcze mają te kupry, mają taką skórę, ale tym zajmiemy się za chwileczkę. Teraz ogarniemy sobie szybką marynatę i lecimy po kolei z tą marynatą. Potrzebujemy koncentrat pomidorowy, trzy łyżeczki, takie kopiaste łyżeczki. Następnie potrzebujemy musztardę i musztardę dwie łyżeczki. I potrzebujemy oczywiście też majonez. Majonez trzy łyżeczki. No, dajemy cztery. Gdyby miało być za mało tej marynaty, to lepiej niech będą cztery. Dobra, e, przyprawy. Od razu lecimy tutaj z przyprawami. Czosnek granulowany. Jedna łyżeczka. Imbir mielony. Jedna łyżeczka. Pieprz ziołowy. Jedna łyżeczka. I papryka słodka wędzona. Dwie łyżeczki. Ok. Do tego też musi wejść sól. Jedna łyżeczka. Wszystko mieszamy. Ok, taką pastę odstawiamy. Teraz bierzemy deskę do krojenia i te udka, ćwiartki, zwał jak chciał. Na dzień dobry odkrawam kuper. Tą skórę tutaj taką brzydką. Ja jeszcze odkrawam te kości, ale tu jest jeszcze trochę tych żeberek od kurczaka. Ja tego po prostu nie chcę i mi to po prostu mi to nie pasuje w, tym, w tych udkach i zawsze to odkrawam. Tu nie ma za dużo mięsa, a tu jest po prostu same rozkruszone kości. Nie chcę tego. Dobra, i tak już przyprawione udko. Oczywiście one już są umyte przeze mnie. Mogę wrzucić sobie do tej mojej marynaty.
Pyk! O! I tak postępuję z resztą. No bo widzicie, co tutaj dostajemy w sklepie. Tu jeszcze z piórami to po prostu to jest masakra. No ale przemysłówka. Jak ktoś w domu ogarnie, to wszystko można zjeść takiego kurczaka. To takie ze sklepu, te skóry, to wszystko to mi tutaj nie pasuje. Tak robię i koniec, kropka. I następne. Dobra, nie będę was zanudzał, jak ja to robię, bo to jest proste, chyba mi się wydaje. Przejdziemy za chwilę do dalszej części przepisu. No i zobaczcie, mam tutaj te ćwiartki moje i to wszystko trzeba tu dokładnie z tą marynatą wymasować. Tak, żeby były pokryte całe te moje ćwiartki. Moje, wasze, nasze. Dobra. Zobaczcie, tak to pięknie wygląda. I teraz tak. Albo folia i do lodówki. To jest drób, także to tam długo nie potrzebuję. Eee, ale ja robię od razu, więc ja tutaj odstawiam i przygotowuję kolejne składniki. No teraz biorę jakieś naczynie do zapiekania. Ja tu mam takie, takie porządne. <laughs> Dobra, trochę natłuścić. Ok. Odstawiamy tutaj na bok. Mam tutaj przygotowane jabłka, śliwki i cebula. I teraz bardzo szybki przepis, ja już piekarnik właśnie sobie nastawiłem na sto osiemdziesiąt stopni, grzanie dół termoobieg. E, teraz jabłka. Jabłka bardzo prosto, bez ogryzka oczywiście. Można jeszcze na połowę. I wrzucamy do miski do zapiekania. O, widzicie, tak to tutaj wygląda. Jabłek, no zależy jaką macie e, tą, tą, tą brytwankę do zapiekania, ile tych łódek będziecie chcieli, no tyle jabłek po prostu. U mnie to tak dwa jabłka to myślę tak maksymalnie tutaj wejdą. Ale ważne, żeby nie było tych twardych środków tego o, ogryzka, nawet tych takich, wiecie, tych takich płatków, jak się tak kroi, takich delikatnych, no bo to przeszkadza później w jedzeniu.
Do tego śliwki jak najbardziej. Lubię w kuchni te akcenty takie jesieni, śliwki, jabłka, kiszona kapusta. Ta pierwsza kiszona kapusta oczywiście. Ok. Mam taką dość sporą cebulę. Wykorzystam połowę. Też piórka. A jak piórka, to musimy ją tak troszeczkę tutaj zmorzyć i rozproszyć. Super. Dobra. Krótkie ogarnięcie stołu. No i mamy tutaj przygotowane jabłka, śliwki i cebulę. Na to układamy idealnie zamarynowane ćwiartki kurczaka. Myślę, że to będzie hit na waszych stołach, bo robi się to bardzo szybko i jest to bardzo pyszne. I teraz nie dajemy się zmarnować tej marynacie. Oczywiście wszystko ląduje tutaj w tym naczyniu, bo ta marynata przejdzie sobie spokojnie przez te kurczaczki do e, śliwek, do jabłek i to wszystko będzie pięknie smakowało nam. Ok, tak jest. Dobra, wszystko. Super. I teraz to ląduje w piekarniku, sto osiemdziesiąt stopni, pieczymy, pieczemy dół i termoobieg. No i będę to piekł około godzinę. Myślę, że godzinę czasu powinno wystarczyć. Nie przykrywam, jeżeli by to zaczęło tutaj chwytać mocno kolor, jakaś tam lekka by się zaczęła, chciałaby się zadzieć przypalenizna, wtedy można to przykryć. Ja myślę, że uda mi się to zrobić bez przykrycia. Nie chcę tego uparować, chcę to po prostu upiec. Więc widzimy się na degustacji. No i zobaczcie, tak wyglądają wyciągnięte prosto z piekarnika. I ja już tutaj odstawię. Znaczy dzisiaj podam sobie to z kaszą. Tak po polsku, normalnie. No i wezmę sobie tutaj o jedno, dwa takie kawałki mięsa, dwa takie udka lub ćwiartki, jak kto woli.
Ok. No i teraz y, ten sos y, z cebulą, ze śliwką. Warto to trochę wymieszać sobie. W ten sposób nabieracie i polewacie na tą kaszę. Tak, z tymi jabłkami rozgotowanymi, z tymi śliwkami rozgotowanymi. Tak trochę tego sosiku jeszcze, żeby ta kasza nie była taka, wiecie, sama o sobie taka sucha. Ok. Myślę, że taki obiad całkiem fajnie wygląda i jest bardzo prosty, smaczny przede wszystkim. Spójrzcie, tak taki talerz można sobie przygotować. Dwa łódka, śliwka, jabłko, cebula i ogórki. I trochę kaszy. Zacznijmy od kaszy i od y, tych śliwek, od tego sosu, który tutaj polałem. No. Genialne połączenie. Kasza, jabłka, śliwki. Mm. No i oczywiście kurczak. No. Zobaczcie, jaki on jest soczysty. Mm. Po prostu przepyszny, petarda. Ja pierniczę. Mm. Pyszne to jest. Mm. <laughs> Naprawdę, super sprawa. Powiem wam, że przykryłem to jednak. <clears throat> Piekłem to pod przykryciem jakieś czterdzieści minut. Później odkryłem, że się trochę przypiekło. No i to jest petarda. Hmm. Nie ma to jak zagryźć tak, coś takiego właśnie. To tak trochę jest na słodko. Zagryźć to ogórkiem. Pyszna sprawa. Hmm. Przepis gorąco polecam. Pozdrawiam, zapraszam na mój sklep, zapraszam na mój kanał po dalsze filmy, po dalsze inspiracje kulinarne. Do zobaczenia!